Witajcie, dzisiaj robię oświetlenie ogrodu, skrzynię rozdzielczą oraz pierwszą linię. Zapraszam do oglądania filmu. Kurczę, nie widać, że to na pewno to, bo... Ok, zobaczcie, tak zaplanowałem oświetlenie ogrodu. Tu już jest pierwsza linia przygotowana. Ja już dzisiaj poprowadziłem. To jest kabel ziemny do oświetlenia 3 razy 1,5 mm kwadrat. Jest to podłączone pod sterownik. Docelowo tutaj będą cztery osobne linie plus gniazdka zasilające. Tutaj muszę jeszcze zmienić bezpiecznik z B16 na B10. To jest taki moduł wykonawczy, który zapewne niektórzy z Was może znają. Za jego pomocą można sterować oświetleniem w domu. Dodatkowo ja tutaj mam wgrany soft Apple HomeKit, czyli jest on i współgra z Apple'owskim systemem inteligentnego domu. Także można to obsługiwać w przyszłości. Mam nadzieję, że Siri będzie po polsku i będzie można to obsługiwać głosowo oraz automatyzować to zgodnie z regułami, które mam już tam ustalone, na przykład wieczorem światło na zewnątrz ma się zapalić. Tutaj będą cztery linie. Pierwsza linia oświetlenie zewnętrzne. Możemy je tutaj manualnie też włączyć za pomocą tego przycisku. No i one teraz na dworze lampa, tam będzie szereg dwóch lamp, zaczyna się świecić i tak po kolei tutaj na drugim będę miał oświetlenie z tyłu domu, tu bliżej tarasu i tu i tam jest taki pasek LEDowy.
I dwa jeszcze piny będą wolne do oświetlenia tak zwanego punktowego. To jeszcze tutaj sobie zaplanuję. Tu będzie jeszcze osobna różnicówka i nie będzie to tak jak jest teraz na krótko podpięte pod gniazdko, bo w takiej sytuacji, gdy ktoś tutaj by zamienił te kable jeden z drugim, w sensie byśmy włożyli odwrotnie, no to wtedy fazę będziemy mieli tutaj na naszym niebieskim polu, na zerze tak to nie powinno być. Także tutaj to zostanie poprowadzone na zewnątrz. Kabel już został w ziemi wkopany. Może pokażę Wam, dokąd ten prąd sięga. Tutaj kabel został wkopany. Już go zakopałem wstępnie. Wzdłuż tutaj krawężnika zapomniałem wkopać, jak były robione płytki. No i tu jest taka jedna lampa, którą właśnie ten sterownik będzie sterował. Ok, zobaczcie, tu jest druga linia. Tu jest kabel taki zewnętrzny położony. Tu będzie pod ten kamień włożony kabel ziemny. Tu może nie widać, ale tu jest pasek LEDowy. Tutaj. I dochodzimy tutaj do tego miejsca, gdzie to się tutaj łączy. No jest to na razie tak zrobione. Na zasadzie włożonego w gniazdko zasilacza. Ok, no i tu jest trzecia linia. Tu będą takie dwa światła punktowe, które będą podświetlać te choinki. Ja już tutaj próbowałem, mam tam włożone dwie lampy LEDowe. Fajnie to wygląda w nocy, nie jest przynajmniej tutaj tak ciemno, także dotąd dojdę aż trzema liniami albo dwoma, jeszcze nie wiem, zobaczę. Pierwsza będzie właśnie włączała ten pasek LEDowy, druga oświetlenie tych choinek, a trzecią chciałem zrobić tam gniazdko z tyłu, tam za kawałek tam za grillem jest, ma być gniazdko właśnie do sterowania, podlewania ogrodem, także tutaj wzdłuż tego będziemy robić kolejną linię.
No i zobaczcie, to jest system Apple'owski właśnie inteligentnego domu. Tu są różne właśnie czujniki. One się już tutaj, zobaczcie, pokazały. Właśnie jest włączone to oświetlenie zewnętrzne. No i to teraz można z przeróżnymi tutaj czujnikami sparować, czy z scenami. Na przykład jeżeli się robi ciemno, to włącz. Jeżeli ktoś wychodzi z domu z wiatrołapu, to włącz na zewnątrz. Można też, tak jak Wam mówiłem, na przykład tutaj użyć Siri i Siri nam tutaj pomoże wyłączyć to oświetlenie. Pokażę Wam, jak to wygląda. Hey Siri, Licht außen aus.
Okay, welches Zimmer meinst du? Okay, die Lampen sind alle aus.
No i zobaczcie, jest tutaj wyłączone w tym momencie. Można to też sterować głosowo. Tak to wygląda. Jeszcze tylko na koniec powiem Wam, że robiąc taką pracę, którą ja tutaj wykonuję, trzeba mieć uprawnienia minimum SEP elektryczne grupy G1, także nie próbujcie sami, jeżeli nie wiecie, zlećcie to elektrykowi do zrobienia. Możecie sobie ten pomysł skopiować. Jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno Wam odpowiem. I do zobaczenia w następnych filmach.